Szkoła o migracji to program Strefy Wolnosłowej, który składa się z takich dwóch ścieżek. Jedna ścieżka to jest ścieżka edukacyjna, taka szkoleniowa, gdzie osoby przyjęte do Szkoły o migracji uczestniczą w warsztatach, praktycznych zajęciach, ale też w seminariach, wykładach dotyczących dzisiejszych migracji, dotyczących sytuacji osób w drodze, zarówno w Polsce czy na polskich granicach, jak i w Europie i na świecie. Spotykamy się zarówno ze specjalistami, specjalistkami zajmującymi się kwestiami migracji, ale też z osobami, które praktycznie działają ze społecznościami migranckimi czy uchodźczymi, z artystami, artystkami, którzy w swojej pracy angażują uchodźców, migrantów, osoby w drodze, zbierają historie czy organizują różnego rodzaju działania artystyczno-społeczne, procesy partycypacyjne z udziałem tych społeczności.
I przez ten cały rok mieliśmy takie spotkania teoretyczne i osoby pracowali nad ich projektami praktycznie i dzisiaj mieliśmy prezentację tych projektów, które już się odbyli i które jeszcze są w trakcie i które jeszcze są przygotowane.
Warunkiem przystąpienia do szkoły w momencie wypełnienia formularzu zgłoszeniowego trzeba było napisać swój projekt.
Jeden z pomysłów dotyczył na przykład zbiórki rowerów i warsztatów rowerowych dla osób z ośrodka dla uchodźców w Dębaku.
No i potem właśnie przeprowadzaliśmy te warsztaty, na których osoby uczyły się znaków drogowych, przepisów drogowych i ogólnie takiej swobodnej jazdy na rowerze.
Były również innego rodzaju projekty dotyczące bardziej kwestii językowych, nauki języka, ale też pomocy psychologicznej osobom uchodźczym, czy inne wydarzenia takie jak na przykład wymianka odzieży.
Takim największą wartością były osoby, które tutaj poznałam, bo też dało mi to nową perspektywę i na moją pracę, i na to, co się dzieje w Polsce, bo w szkole brały udział osoby z różnych miast, zajmujące się różnymi rzeczami, ale gdzieś tam ta migracja jest dla nich bliska w różnych aspektach.
Cieszymy się, że coraz więcej osób może uczestniczyć w Szkole o migracji i staramy się też szukać takiego formatu tego programu, żeby włączać jak najwięcej osób zainteresowanych udziałem, zarówno właśnie osób związanych ze sztuką, ale też animatorów czy animatorek kultury, psychologów, psycholożek, asystentów międzykulturowych. W przyszłym roku również planujemy realizację Szkoły o migracji. Nabór do szkoły ruszy najprawdopodobniej w styczniu albo w lutym 2025.
I również w przyszłym roku będziemy zarówno otwierać wykłady, spotkania z osobami zajmującymi się migracją, jak i zapraszać na warsztaty stworzenia własnych projektów.